Hej, cześć i witam was bardzo serdecznie w grze Cult of the Lamb Sinful Edition, którą kupiłem niedawno, stosunkowo. I chciałem z wami ograć, więc zapraszam serdecznie. Jest to pierwsze moje spotkanie z tą grą. Pierwszy raz do niej wchodzę w ogóle.
Pashna Kopernaka.
Praise the Lamb, conduit to great power, promise to live, Liberator. Za szybko.
Kapatashna laka.
You sacrifice to beast, take head for crown, content seat upon two brows. Mam nadzieję, że będzie tutorial, jak w to się gra. Bo jeszcze nie wiem, o co chodzi. Okej. To jest chyba jakieś wprowadzenie dopiero. Tak, to jest wprowadzenie. Ale zobaczymy, co to jest. Czy jeden na jakieś ścięcie? Kneel to be sacrificed. Oni chcą mnie zabić. Nie zgadzam się.
Kolamua.
Thus stands the last of its kind. All others we have hunted down and put to the blade. With this final sacrifice, the prohibition will be impossible to fulfill. This heretic who lies up below will be condemned. Okej. Zostaw mnie. O! Może ja jednak nie zginąłem? A, chyba jednak zginąłem. Chmury, łańcuchy to chyba jednak śmierć. Kogoś tu więżą. Mogę cię wypuścić? Come closer, fear not for it's dead, I still have need of you. Bishops true they could keep you from me in death, but instead they sent you straight to me. I'll give you life again, but at a price. All I ask <clears throat> is to start a cult in my name. Do we have deal? Są dwie opcje, mogę się tylko zgodzić. Dobra, absolutely. Wise choice. Take the red crown which I once wore. With it you shall command the loyal of followers and strike fear into the hearts of our enemies. Return to the land of the living, start a cult in my name and begin recruiting followers. Once you have done so, you will see me again. Now go. A to jest korona, ja myślałem, że to jakaś czapka. Nie chcę was zanudzać cutscenkami, ale mam nadzieję, że nie będą długie.
Dobra, wiemy, że mamy założyć kult. Siema chłopaki, wróciłem. O, nawet broń mam. Czym się bije? X-em się bije, B się unika, okej. To się można rolować, żeby się szybciej poruszać w sumie. No, taki trochę Moonlighter w sumie. Tylko no działa zupełnie inaczej. Accept. Okej.
Isabara Bonbara.
Fear not, I'm Ratau. I once chose a weasel like you, but these days are lost to the wind.
Onsai Tajnaras Unsampareba.
I stand to guide you. Nie będę tego wszystkiego czytać, bo to zajmie zbyt długo. Mogę się tu przespać? Albo coś zlutować? Nie, tu nic nie ma. To idę dalej. Mogę go trafić. Dobra, udało się. O, skrzynka. Pieniądze! Coin. A currency used for manner. Spoko, spoko. Idę w prawo. Gdzie mi na plecy wchodzisz? No ja wiem, że te fighty mogą być o wiele prostsze przez to, że to jest dopiero początek. Dobra. Oła! A te kolce się aktywują. Okej. O, skrzyneczka, pieniążki. A tu już wyjście było. Ja nie zwiedziłem całego piętra.
Umbadana Bandarba.
Dobra, zostawię wam chwilę, żeby sobie to czytać.
Usnapatandar.
Dobra, ja chcę go w swoim składzie. Dajcie mi chickena. No nie chowaj się. No więcej ich się respi. O, wszyscy. Tylko czemu ten chicken ma usta i dziób? Dobra, ratujemy chickena.
Ja go miałem uratować, a nie wciągnąć do piekła. Dobra, miejmy nadzieję, że trafił w lepsze miejsce. Może mu się udało.
Tumbarapakantai.
Dziękuję.
Insabarasdabayo. Ena Nimerabarabi Bandampashna.
A, mogę się teleportować, okej.
Ukanaba Tumbayamba Umba.
Dobra, spotkamy się później. Return to Cult. Ja go posłałem portalem, a sam zmieniłem się w po prostu cień. No spoko. Taktyczne sprawdzenie, czy mi się kamera nie ścięła. Nie ścięła mi się, więc można grać dalej. I to jest. A, dobra. Co to jest? Difficulty? Dobra, idziemy na hardzie. Wszystkie edycje są aktywne.
Tumbarapakantai. Donkisebara Bonsai Taisnorasmada.
Jak na kult to wygląda tutaj bardzo ładnie. Chicken, nie bój się. Do domu trafiłeś. A, tu nie mogę uderzać, okej. A mogę się rozglądać fajnie. A, tu Chickena chyba muszę posłać do pracy. Chicken!
Takalabayana.
Please spare me.
Ah.
Mogę cię nazwać. Będziesz... Gerwazy. Git. Choose form? On ma formy! A mogę go w ogóle sobie zmienić na jakiekolwiek chcę przez to. Chyba przez DLC. Nie wiem, co ja chcę. To jest dogo? Nie jest dogo. Nie ma dogo. Weź tigerem. Bonzo. Kolor. A, jesteś kotem. Dobra, nieważne. Będziesz ciemny. Wariant. Z krzyżykiem. 15% harder to ciężej, żeby wylewelować. I 10 tego. No dobra, trudno. Weź git. Chop trees, mine stones. Dobra, dawaj. Drzewo.
Umbadana Bandarba.
Spoko. Containers Build cooking fire.
Insabarasdabayo.
Jak tu się buduje? Aha, musi on wybudować. Zdobyć rzeczy. A, mogę mu pomagać, okej.
Dobra. Niech on to robi. Ja ogarnę się drzewa. No to bardzo wolno robi. Tu jest jakiś kamień, tu jest jakiś kamień. Tu, tu, tu. Build. Cooking fire. Oj, to trzeba jeszcze wybudować tak, o. Dobra, zmieszczę tu? O, gitos. Ty masz drzewa ścinać, a nie. Czekaj, co? Need to eat, it's up to provide meals for them. Aha, czy ja je muszę robić. No widzę to. Find more food while creating. Plant farms to grow your own food. Seeds can be purchased or found while crazy. Okej. Czyli collect berry. Dobra. Ogarnę. O, nasiona nam dostałem. Cook. Basic berry. Jak to mam teraz? Nie no, tak. Lub. A, tak o. Okej.
Ustambatantarka. Unsampareba.
Więcej goldu i więcej ludzi, okej.
Ena nimera barabi. Enta unsampareba. Unwa ustambatantara.
Chyba mu posmakowało, bo się zestał. Czyli teraz mam wyjść, okej. Mam zdobyć kolejnych. Clean. To be cold will cause your followers to become sick. I mogą umierać przez to. Dobra, mam nadzieję, że da radę. Okej. Tu iść? A tak, one mają każdy jakby swoją liczbę. Idę do zielonego, spoko. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, lecimy. No. Wejście jak w Moonlighterze. Vibes jak w Moonlighterze. Może działa i tak samo jak Moonlighter. Dwa życia, czyli na dwa hitki jestem. O, lepszy damage. No to biorę. Misklik. A, to jest... A, do przeczytania po prostu. To nie. To idę dalej. Oj. Pomyliłem guziki. Let's go. Myląc przyciski mogę nie wygrać zbytnio. Dobra, dawaj. Na solo.
Dobra, I fucked up troszeczkę. Dostałem pół życia. Jest tu jakaś mapa albo coś? Nie ma. Dobra, szybka akcja. Berries, tu nie ma przejścia. Ała. Pomyliłem przyciski. Nie! Jestem na hitka. A, to jest zasadzka, okej. No chodź. Zdążyłem. O, fuck, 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 fuck. No, dawaj, mordeczko. Dobra, daj mi HP, proszę cię. Dobra. Leczonko. Signal way to light the darker. Darkness, sorry. Niebieskie serduszko? Czy to będzie działać jak Soul Heart? W Isaacu? Sklep. Dobra, do sklepu, może się wyhealuję. Nie, tu są jakieś ambrozja. Blueprint follower form. Jak za darmo to biorę. <laughs> Mogę się od ciebie podbijać. Let's go. No mogę się cofnąć? Mógłbym się cofnąć, ale w sumie czy mam po co? Niezbyt to nie mam. A 8 pokoi będzie. Przy bossie. No dobra, no mam niebieskie serce. Walę cię na łeb. Kumpel. Ale to tabuję cię z życia. Dobra, let's go, let's go. Co to? Broń jeszcze lepsza. Dawaj. Co to? Tarot.
Now, kamwana yaka Malana. Kalamakoi.
A, mogę sobie wybrać ten... Połówkę. Nie no, całe biorę. Gdzie, po co mi połówka? Całe.
Kamwana.
O, nagle mi więcej kart daje. Ja widziałem tylko dwie, dostałem 13.
Tashna.
A, to jest ten skrypt.
Tashna.
Dobra. Dobra, tym się bije. Żebym znowu nie pomylił przycisków. What the hell? Co jest? Leshy. How can this be? A, to jeden z tych, co mnie udupił. Mogę go? Nie mogę. Chciałem go piznąć. Lecimy, no damage. Bynajmniej to piętro. A, boss. Znowu Leshy? A, Leshy. Amugu. Dobra, walę go na łeb. Co to za brzydota? Dobra. Leć. O, dobra. Dobra, trzeba patrzeć, czy on się po prostu biały robi. Jak się robi biały, to ucieka. Dość easy boss. Będę cię teraz miał?
Shalam kampayana shamala kalam kalambayana.
Chodź do mnie.
Ah. Ah.
O, ten się przynajmniej nie bał. Choose stone, blueprint, lumber. A, daj kamienia. I pieniążków. Co to są za drzwi? Aha, 4 te muszę. Dobra, wracam do kultu. Ogarniemy jeszcze chwilę i kończę odcinek, bo to trochę już będzie.
No, jest dużo gadania. Chodź do kultu. Gremer. Możesz być i Gremer. Co tu masz? Fate when falling ill. Easier to level up. Ok. Może się zacząć bić z innymi. Jedyny minus. Czopuj też drzewa, bo kamienia przed chwilą wziąłem. Dobra. Fuck it. Build a shrine. Boom. Będziecie mieli moją statuę. Jeszcze jednego mi dali. Okej. Co tu masz? Slaughter and seeking address, singers when they pray. Dobra, ogarnij to. A, miałem jedno zdobyć. Collect divine inspiration for shrine. U. Jak się da? To mam lo. No co? <laughs> Co tu mamy jeszcze? Sleeping bugs. A, muszę mieć jedną inspirację. Build a temple. Nie mam drewna. Dobra, zbudujemy temple i będziemy kończyć ten odcinek. Bo nie ma sensu przedłużać. Rozbudowę zawsze mogę zrobić poza kadrem. Dobra, to zajmie zbyt długo. Ostatnie. Dobra. Szybki ten. Zbudujemy to sobie tu. A, nie mam żadnej inspiracji, okej. No. Nie chciałem tego niszczyć. Chciałem to wybudować.
No i mamy temple. Co mi powie Ratau? Rytuały, wiara, samony. A wiarę muszę im głównie to sprawdzać jeszcze. Ceremonia. Przekonajmy ich do złej strony mocy. A, oni mnie wzmacniają. O, jeszcze pół serca do przodu. Let's go. Nie, już nie będę kolejnej ceremonii robił. Dobra, Ratatuj. Uspokój się. Return to the land of old fate. Ale to już w następnym odcinku. Jeżeli obejrzałeś do końca, dziękuję. Zostaw łapkę, subskrypcję. Może odezwać się w komentarzu, spróbuję odpisać. No i dziękuję.